Wbrew temu, co mogłoby się wydawać, temat taki jak logo firmy jest bardzo interesujący. Niedawno swoje logo zmieniała firma chyba nam wszystkim dobrze znana, czyli Xiaomi. Była to zmiana dosyć kosztowna, a mimo wszystko bardzo subtelna, więc być może niektórzy nawet nie zauważyli, że Xiaomi nie jest już teraz aż tak pomarańczowe i aż tak prostokątne. Kilka lat temu nastąpiła również zmiana w logo polskiego Sejmu. Co ciekawe, wcześniejsze logo utrzymało się zaledwie kilka lat i kosztowało 5000 zł. Obecne logo kosztowało o wiele, wiele więcej. Był pomysł, by nawet Polska miała swoje jedno oficjalne logo i nie, wcale nie chodzi o flagę czy nasze godło, a po prostu taką sprężynkę. Internauci mogli nawet głosować nad oficjalnym logiem Polski spośród tych trzech pomysłów. No i czy są jakieś pomysły, która opcja wygrała? Pierwsza sprężynka, druga sprężynka czy trzecia? Wygrała ta pośrodku, druga. No ale oficjalnie zrezygnowano z pomysłu na takie oficjalne logo państwa polskiego, bo ludzie się oburzyli, że przecież mamy już flagę i godło, więc po co nam logo. Tak to już bywa, że co jakiś czas loga i cała kolorystyka w danej firmie się zmienia. Ostatnia taka duża zmiana, która chyba została zauważona przez wszystkich, to gdy zmieniło się logo zarówno Plusa i Polsatu, no bo to jest jedna jakby firma pod względem jedna grupa. No i teraz wygląda to już trochę bardziej tak współcześnie.